Witajcie, z tej strony ShirØ. E, dzisiaj e, City of Brass, moi drodzy. E, dawno nie nagrywaliśmy sobie żadnego takiego legitnego odcineczka na YouTube, więc e, zainteresowałem się nową produkcją, która pojawiła się w darmowym storze Epic, Epic Store'a i zobaczymy, co to w ogóle jest. Przejdźmy sobie do tutorialu. Przejdźmy sobie do tutorialu. Ostatnie filmy były głównie live'ami. Mamy tutaj R P G i z tego, co słyszałem, to jest to, jest to gra roguelike, typu roguelike, więc jestem zainteresowany, bo uwielbiam takie gry. W S A D standardowo się poruszamy, okej. Jakieś yy, tłumy wiwatują, powiedzmy. Miasto z mosiądzu, albo mosiądzu może bardziej w tłumaczeniu, okej. Mamy tu jakiegoś ducha. Czy to jest duch przyjazny, czy to jest duch nieprzyjazny? Wita mnie. Dobrze, witaj o podróżniku na ulicach mosiądzu i śmierci. Wejdź i znajdź to, co stanie się twoją klątwą, tak jak stało się naszą i nadal trwa. Okej. Z tego, co słyszałem, w tej grze mamy y, poziomy generowane losowo za każdym razem, co uwielbiam po prostu w grach i za to, za to kocham roguelike'i. Więc miejmy nadzieję, że gra mnie nie zawiedzie i że zrobimy sobie kilka odcineczków, tak jak to wyglądało na przykład z, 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 z gry, której tytułu nie pamiętam. Dobra, co my tu mamy? Oto założyliśmy to miasto tysiąc lat temu i zgromadziliśmy skarby ze wszystkich stron świata, jak klejnot na pustyni mosiężne, wieże miasta jeżyły się bogactwem i naszą pychą. Okej. Skakać się da, więc jest spoko. U góry mam jakiś kompas, ciekawe, co on wskazuje. Drogę, którą powinniśmy iść w tutorialu, aby się wspiąć. Klikamy spację, to jest tradycyjne. Sterowanie nie jest ociężałe, jest takie bardzo... Kojarzy mi się bardzo z Dark Messiah'ą, bo jest takie bardzo swobodne i postać nie jest zbyt powolna. Więc jeśli ktoś z was kojarzy Messiah... O, pod prawym klawiszem mamy bicz. To jest trochę... Nigdy nie lubię, jak yy, w grach mamy coś takiego, że z prawej strony mamy broń, której używamy lewym klawiszem myszy, a i na odwrót, nie? A z lewej prawym. No dobra, rozumiem, rozumiem. Ale kiedy wszyscy są bogaci ponad miarę, kto ma być sługą? Tak więc, korzystając z naszej mocy i w lekkomyślności nasi władcy zapie- za, zaprzęgli do niewolniczej służby diaboliczne dżiny. Diaboliczne dżiny, okej. Czyli miasto powstało, powiedzmy, z mosiądzu. Biegnij i skacz, przytrzymaj spację, by przeskoczyć ponad dużymi zagłębieniami. A gdzie to jest za, za, zagłębienie duże? To jest o to chodzi? Nie wiem, czy o to chodziło, ale to chyba było dość oczywiste. Dobra, lecimy dalej. Gdzie są te złe dżiny, o których mowa? Czy ja mogę wszystko niszczyć? Nie, ale wazony mogę niszczyć. O, coś znalazłem w tym wazonie, uwaga. Co to było? Gdzie to jest? Nie mogę już tego podnieść? Tu jest. Skarb, podnieś E. Okej, dostaliśmy dwadzieścia pięć sztuk złota. W ogóle tam z lewej strony widzę, mamy jeszcze e, serduszka i jakieś, jakieś lampy dla dżinów. Okej, to mi coś wskazuje. To mi wskazuje to. Tak? Tak. Co ja mogę z tym zrobić?
Nie, chwila. To mi wskazuje w ogóle gdzieś do tyłu, że mam iść. To pewnie jest wyjście. Ale my jesteśmy w pewnym, w pewnego rodzaju labiryntu. Labiryntu, w pewnego rodzaju labiryncie, o. Okej. Wiedziałem, żądza bezwzględnej władzy. Nasi władcy poszli na ostateczny i straszliwy układ. Aby zagwarantować miastu nieśmiertelność, uwięzili w jego centrum trzy dżiny. Okej, czyli... Aha, czyli to jest licznik dżinów chyba, który muszę znaleźć albo pokonać. Coś w tym stylu. Okej. To mamy dwie drogi, dołem albo górą. No zawsze idziemy górą. Bo na dół zawsze można spaść. No dobra. Sterowanie jest naprawdę easy. Easy, ale czekam na te elementy roguelike'owe, jak znajdywanie wyposażenia. Czy to jest to? Dobra. Ale miasto pełne straszliwej magii nie było klejnotem, raczej ostrzeżeniem. Nasi sojusznicy uciekli i odmówili powrotu. Cały nasz handel zamarł, a nie można przecież jeść złota. Zaczęliśmy głodować. O no no. Powiem ci, że twój trup jest o wiele ładniejszy od twojego ducha. Dobrze, skoro zaczęliśmy się głodować... O, ja to mogę podnieść. Użyj bicza, aby zbierać odległe przedmioty. Nice! Czyli możemy za pomocą tego bicza jak Indiana Jones niczym bawić się w cyrkowca i zbierać skarby. No to ładnie. Nasze złoto się powiększa. O, jeszcze tu jakieś było. Dajcie mi więcej skarbów. Okej, dobra, lecimy dalej. Coś jeszcze tu jest do zebrania? Chyba nie. Ewentualnie ta lampa. Możemy zgasić lampę. No dobra. Fajna dbałość o szczegóły, powiedzmy. Nie wiem, czy to się w ogóle opłaca do otwierania, no ale otwierajmy. Dobra, co kolejny duch ma nam do powiedzenia? Panowało szaleństwo, moc i magia pomieszały w głowach. Zapełniliśmy nasze miasto pułapkami, aby chronić nasze bogactwo. Przed kim? Nie wiedział. Nie wiedziałem, bo kto by odwiedził takie opętane miejsce? No jak to przed kim? Przede mną. Okej, to jest chyba nasz pierwszy przeciwnik. Przeciwnika możesz ogłuszyć uderzeniem w głowę biczem. Okej, nie był to zbyt trudny przeciwnik. Czyli mogę ich ogłuszać, tak? Aby zaatakować klawisz szablą lewy. No dobra. Odkryliśmy to na samym początku. O kurde, to była pułapka, no dobra. Co masz do powiedzenia, kolego? Wraz z tym, jak klątwa nabierała siły, rzucaliśmy się na siebie jak wściekłe psy, ale ci w mieście nigdy nie umierają. Ulice zapełniły się nieumarłymi. Taki. Użyj, odepchnij F, aby wpchnąć przeciwników w pułapki. A, to... Czyli F to jest takie popchnięcie, ale już go wrzuciłem tą tą. Tą, jak to się mówi?
No, biczem. Użyj chwyć bicz, aby wciągnąć przeciwników w pułapki. Czyli mogę jeszcze ich łapać. Nice! A, to mi się podoba. Czyli, czyli, czyli powiedzmy, że tym odpycham, a tym przyciągam. Okej. Klawiszem Q. Dobra, tu mam jakieś skarby. To by wypadało zebrać. P S K B powiększyć liczbę zdobytych punktów. Dobrze, do czego są te punkty właściwie? Czy one coś mi dają? Gdzie są te dżiny, o których mówiliście? Witam. Z czasem miasto zatonęło pod piaskami, czekając, aż ktoś przełamie klątwę, ale przychodzą tylko głupcy. Chcący zgarnąć bogactwo dla siebie. Nigdy stąd nie wyjdzie klątwa. Nikt stąd nigdy nie wyjdzie. Klątwa spada na wszystkich. Boże, naucz się czytać ShirØ, ale wstyd. Gasimy lampeczkę. Trzeba się dotrzeć do centrum miasta. No to staram się chyba cały czas. Szukamy więcej skarbów. Okej. Co masz mi do powiedzenia? A ty, głupcze, co? Ja jestem głupczem? Czy wyciągniesz lekcję z naszej głupoty? Czy będziesz tym, który uwolni nas od naszej męki? Czy wyzwolisz siebie samego? To wygląda na podejrzane miejsce. Chcę to mieć. Wow! Mogę robić coś takiego, nice. Ale właściwie po co? Chyba już wiem po co. Chyba nie wiem. Puk, puk. Okej, czyli chyba to był tutorial. Tutorial został skończony. Wchodzimy do miasta, co? Robimy naszą pierwszą przygodę na pierwszy odcinek. Długo nie pożyjemy. Okej, głupiec. Aha, to jest klasa postaci, tak? Można odblokować różne. Podróżniczka, głupiec. Żołnierza mamy zablokowanego, zabójcę, Heliona, wskrzeszonego. Dobra, mamy głupiec, głupca i podróżniczkę. Przeczytajmy o nich. Pokonawszy... A może zróbmy pierwszy odcinek głupcem i nie czytajmy nawet podróżniczki. Jak ktoś sobie chce przeczytać, sobie zapauzuje. Pokonawszy oszałamiające wydmy za pomocą pożyczonego amuletu. Głupiec podniósł miasto mosiądzu z piasków i wszedł do niego, nie wiedząc, że stanie się tak samo przeklęty jak samo miasto. Czyli ma miecz, bicz i wyposażenie początkowe w, w tym sposób. W ten sposób to wygląda, ok. Brzemiona i błogosławieństwa. Zacznij. Tablice liderów. Co to są tablice liderów? Aha, czyli to są takie wyniki. Brzemiona i błogosławieństwa. Boskie błogosła- błogosławieństwa i brzemiona sprawiają, że gra jest łatwiejsza lub trudniejsza, w zależności od tego, y, jakiego wyzwania oczekujesz. Ok, zwiększa straty gracza, poprawia zdrowie gracza, mniej wrogów, zmniejsza liczbę pułapek, zwiększa zrzut rzadkich przedmiotów, obniża koszt wszystkich dżinów, usuń limit czasu, zmniejsza, yy, zmniejsza tempo ataku wroga. A co jak tego użyję? Sam...
Dobra, na razie zagrajmy tradycyjnie. Zobaczmy, jak ta tradycyjnie gra wygląda. Później może będziemy sobie robić jakieś wyzwania YouTube'owe. O, przy... Opuszczone przedmieścia. Okej, tu jest jakiś, jakiś czas, tak? Nowy wpis w dzienniku ostrzeże, ostrze głupców. J, okej, przeczytajmy. Bicz głupca. Chociaż stworzony dla pasterzy, bicz ten ma wiele funkcji. I to tyle? Okej, i to tyle. Czyli mamy bicz stworzony dla pasterzy, który ma wiele, wiele, wiele funkcji. Czego się możemy spodziewać w tej grze? Okej, chodźmy. Miasto otwarte. Gra jest teraz dostępna, tak jak mówiłem, za darmo w Epic Store, więc jeżeli jesteście ciekawi, albo jeżeli, jeżeli oglądacie to, jak gra nie jest darmowa. Już oczywiście straciliśmy życie. Dobra, co to jest? To jest dżin, tak? Okej. I tutaj mogę coś kupować. Abizul handlarz. Flota stopa, róg jakiś, coś tam. Życzenie. Co to jest? J. Nie wiem, okej. Kliknę życzenie. I zmieniło nam handlarza na zielonego. Aha, mogę podnosić przedmioty. Do tego nie było w tutorialu. Dobra, e, tak jak powiedziałem, że gra jest teraz darmowa w Epic Store, więc możecie sobie ją... O Jezu, jakie to jest dla mnie jeszcze ten, nie, nie do ogarnięcia. Możecie sobie ją zgarnąć. Jeżeli oglądacie materiał po, po czasie możliwym do zdobycia tej gry za darmo, no to niestety, niestety smutek, musicie ją kupić. A zakupu tej gry pomoże wam reflink, który znajduje się w opisie, gdzie dziesięć procent przychodu trafi na openingi dla was. Co to jest? Jakieś złoto. trzysta dwadzieścia parę. Okej. Okej. Do Gina chyba wrócimy, jak będziemy mieli pieniążki, bo on potrzebował pięćset, prawda? Czy, czy mogę coś taniej kupić? Mogę tutaj kupić. Krw. Kup. Nie wiem, co mi to dało, ale coś mi to dało. To mnie wyleczyło, czy o co chodzi? Nie za bardzo wiem, jak wygląda mój ekwipunek i mogę to jakoś sprawdzić? Restartuj, opcje, dziennik. Tutaj, kwiat mrozu. Każdy trzymany cios będziesz mógł oddać mrożącym oddechem. Okej. Czyli dostaliśmy coś w ten, w ten sposób. W tym sposobie. To jest pułapka. Jak ja mam przez nie przechodzić właściwie w ten sposób? Znowu dżin. Okej, tych dżinów jest tutaj mnóstwo, widzę, więc... Pułapek też. Trzeba uważać pod nogi. Zginiemy chyba szybko. Daj zdrowie za dwieście pięćdziesiąt. To to jest coś, co ja bym bardzo chciał.
Kolejna pułapka. Ej, bez kitu, to jest mnóstwo tych pułapek. Trzeba będzie uważać. Dobra, giń. Na razie jesteśmy lamusami, ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Pierwszy... Okej, to jest wybuchająca beczka, tak? Będzie później ten dziennik trzeba cały przeczytać. Jak się ich przyciągało. Go spaliłem? No powiedzmy, coś w tym stylu. Są skarby. Zbieramy na te złoto. Jezu, jak ten piasek tutaj ładnie się sypie. Okej. Pogoda nie była zbyt przyjazna, ale postanowiłem. To jest kolejna z pułapek, tak? Naprawdę wypełnili to pułapkami. Ale tu jest jakieś przejście tajne. Mogę tędy przejść? Mogę. I co ja tutaj odnajdę? Mnóstwo skarbów i jakąś skrzynię wielką. A w skrzyni? Więcej skarbów. Okej, mamy pieniążki na zdrowie. Mamy pieniążki... O, jeszcze to są jakieś skarby. Dobra, to pójdziemy sobie kupić zdrowie. Zobaczymy, jak to wygląda. Za tajnym przejściem z piasku było ukryte tajne przejście. <laughs> No i w tym wypadku pójdziemy sobie kupić do Dżina zdrowie. O, prawie wpadłem w pułapkę. Nieźle. To ile mi leci? Jedno serduszko całe. Mogę coś jeszcze zrobić? Co to jest? J. Uzdrowiciel. Niektórzy mówią, że usługi bla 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 są drogie, ale ciężkie ludzkie życie, dlaczego bla bla bla. Okej, czyli on leczy. Czy ja mogę jeszcze jakieś życzenie u niego poprosić, czy nie? Czy to wszystko? Do czego byłem zdolny? To wszystko. Dobra, lecimy dalej. To są te pułapki. Mogę je biczem uaktywniać i sobie przez nie przechodzić. Dobrze wiedzieć, bo na początku tego nie wiedziałem i gra się zaczęła moim... moim bólem. O nie! Mateusz kradnie mi wiatrak z pokoju!
Pojawił się tutaj w nielegalny sposób.
A, a pytałem się ciebie, kiedy będziesz, to ci oddam wcześniej.
I ci odpisałem.
No ale bardzo późno mi odpisałeś.
Wow, pół godziny.
No właśnie. Dobra, niszczymy armię nieumarłych. Jest tu ich mnóstwo i tego się bardzo nie spodziewałem, bo znowu straciłem kolejne punkty zdrowia.
Okej, wytrąciłem jej jakby broń. Nie! O Jezu, tego się nie spodziewałem. Dobra, jedno serduszko, więc chyba zaraz przygoda nasza się zakończy. Mm, tu nic nie ma. O, no tak. Yy, muszę zapamiętać, że nie warto atakować wszystkiego. Okej, chodźmy do menu. Zróbmy sobie yy, jeszcze może jeden taki ranik. Jeszcze raz po polecimy głupcem. Teraz bogatsi w doświadczenia, może nie będziemy tacy głupi. Może. Musimy bardziej uważać na nasze zdrowie. Taki jest plan. Okej, szukaj wyjścia. Czyli tutaj co to jest? Szuka wyjścia. Wypij napój. Wypijmy sobie napój. Nalewka z burzy. Tym razem nie mamy dżina na sam start. Ciekawe, co robi ta nalewka. Ale powalam przeciwników. Więc chyba jest mocna. Ciężko jest mi rozpoznawać złoto. Jej, czemu? Ile to będzie trwać jeszcze? Dobra, przestało. Kolejne złoto. Może uda nam się przejść chociaż na pierwszy etap. Okej, co to jest tutaj? To też wygląda na pułapkę. Tu jest pierwszy dżin. Sprzedaję za sto coś. Iglica łez. No to kupmy, no. I to jest nowa szabla, tak? Teraz wejdźmy sobie w ekwipunek. Szyb, szybka niczym żmija, ale rany, jakie zadaje, są dwukrotnie płytsze od jej ugryzienia. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. Okej. To jest trochę inny sposób ataku. Aha, no jasne, że wpadnę w pułapkę. Okej, to wybucha. Co ty sprzedajesz za pięćset? Wyłącz pułapki. Za pięćset mogę całkowicie wyłączyć pułapki. Stun. Okej. To chyba wybucha. Chciałem to podnieść. Cały czas nie ogarniamy sterowania do końca, więc popełniam głupie błędy. Ale myślę, że to jest do wyuczenia. Okej.
Co ona robi? Ten bicz już nie działa na nią? Ja ją oślepiłem, tak? I ona wbiegła w pułapkę. Ciężko mi powiedzieć, jak to wygląda. Okej. To wybucha. Yy, I znowu prawie popełniłem błąd. Tam jest leczenie i chyba się tam udamy. Tego spalimy. Tu są pułapki, dobra. Co mamy tutaj? Tutaj co chwilę coś można podnosić. Okej. Złoto się mieni, ale nadal ciężko mi je rozpoznać. Rozumiem, że ten bicz nie zadaje obrażeń. Mogę coś podnieść? Mogę tutaj coś podnieść. Ale zauważyłem, że rzucanie przedmiotami się bardzo opłaca. Trzeba trafić w głowę i wykańczamy. Dobra. Padłaś czy nie padłaś? Padłaś. Dobra, szukamy dalej skarbów albo żyć. Jezu! Żeś mnie wystraszył, koleżko. To jest jakieś złotko. Weź mnie nie strasz, typie. Dobra. Możemy sobie jeszcze na koniec materiału trochę poczytać dziennika, żeby dowiedzieć się o przeciwnikach. Trochę więcej informacji. Dobra. Którymś się kopało, ale zapomniałem którym klawiszem. To było chyba F. Nie wiem, co to daje. Ała, trafiła mnie. Chciałem jej zabrać broń. Dobra. Dobra, jakoś poszło. Żyje czy nie żyje? Nie żyje. W porównaniu do, do poprzedniego meczu tutaj mamy bardzo mało złota. Dobra, te wazony nie wyglądają na niebezpieczne do niszczenia, więc sobie poniszczymy, zobaczymy, co jest dalej. Aha. Tutaj lipka, trochę złotka. dwieście dwadzieścia pięć. Skoczyłbym do tego... O, to wybucha, to tego nie dotykamy. Jakiś napój kolejny. Co to jest? J. No co się dowiedziałem?
Algamat y, potykacza. Wrzuci z ciebie falę wstrząsów, które sprowadzą wszystkich wrogów do parteru. Okej, czyli teraz wszyscy klękają przede mną, z tego co rozumiem. To jest złoto. Dobra, tu nic nie ma, czyli powinniśmy chyba pójść w tę stronę. To jest to złoto, życie, które chętnie kupimy. No z tym to można walczyć. O, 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 o. Dobra. Tego spalimy. Temu wytrącimy broń. Tej chyba też. Ten bicz jest mega użyteczny. Dobra. Giń, giń, dobra. Ojejku! Oj, zginęliśmy. Dobra, na koniec chyba poczytamy jeszcze trochę dzienniku. I, i, i co? I dajcie znać, co sądzicie o tej grze. Wyjdź do pulpitu, wyjdź do menu. Wyjdź do menu. E, przeczytajmy sobie dziennik. Tutaj mamy dużo z wykrzykników. Przeciwnicy. Półczłowiek. Czyli to jest półczłowiek? Chodzi na rękach. Chodząc na rękach, to udręczone stworzenie zieje jadowitym podmuchem piasku, gdy jest blisko. Przeklęty strażnik. To jest ten z mieczem. Niegdyś dumny obrońca miasta, teraz ten strażnik dba jedynie o, o ochronę swoich bogactw. Przeklęty strażnik zabił się zero razy. Aha, to są takie info. Udręczona dusza. Czy co? Tego nie pamiętam. Z taką skrzynką na głowie. Coś do, dolegało tym stworzeniom jeszcze przed upadkiem miasta. Wojownik łucznik. Łucznik zna technikę wojenną i zachowa dystans tak, aby zasypać cię strzałami. Okej. Pułapki. No to, to widzieliśmy. Żelazne i mosiężne pale wyskakujące spod ziemi. I to było bolesne. Bronie, to mamy igłę łez, to, to znaleźliśmy i to jest ta ostrze głupców, czyli to jest początkowa broń. Tępy miecz, ledwie nadający się na przekrojenie chleba. Aha. Okej. Zostałem w nie wyposażony dwa razy, ponieważ dwa razy zacząłem grę. Okej, co my tu jeszcze mamy? Pułapki, bronie, bicze, pancerze, kwiat mrozu. Aha, to jest ten, który mieliśmy. Każdy cios będziesz mógł... Nie, to jest ten, który kupiliśmy, a to jest chyba ubiór głupca, czyli to, co zostaje się na początku. Łachmany, nieco e, niezwyczajnego złodzieja. Okej, okej. Przedmioty. Klątwa Salomona. O, to też było. Głos samego króla napełnia strachem wszystkich przeklętych. Czyli...
Yy, w tym warto rzucać we wroga. Kosiak. Niegdyś ozdobne źródło światła i komfortu, teraz tylko kruche naczynie z ogniem. I to wybucha, więc to jest niefajne. Latarnia zapalająca. Mm, pełna pyłu i płomienia, to też jest ogniste. Pięknie wykonane, ale niezwrócenie uszkodzenia nadaje się na skuteczny pocisk. No, czyli to są te wazony, to jest wybuchająca beczka. Tego nie lubimy. Wybuchające naczynie, tego też nie lubimy. Aha, czyli wybuchające są rzeczy czarne, tak? Niezależnie od tego, jak e, mieszanka zawiera, kiedy nim ciśniesz, powoduje wybuch. To też było czarne? Też jest takie czarne. <clears throat> Dżiny. To jest ten handlarz. Zasoby towarów a, zmieniają się w okamgnieniu, ale zawsze gotowy jest on pohandlować. <coughs> Przepraszam, za odpowiednią cenę. A życzenie ujawni najcenniejsze przedmioty Abisiluza. Czyli życzenie, którego marnujemy, e, zwiększa mu liczbę przedmiotów. I uzdrowiciel on leczy. To to ogarnęliśmy. Miasto. Mosiężne miasto. Przeklęte mosiężne miasto to legendarne miejsce pełno w nim niebezpieczeństw, ale i nagród. Roi się tu od złośliwych duchów, śmiertelnych pułapek i mieszkańców, na których spadła klątwa wiecznej nieśmiertelności, zmieniającą się bez przerwy ulice zaśmiecone są bogactwami małego narodu. A w centrum miasta znajduje się tajemniczy skarb czekający na śmiałka, który odważy się go posiąść. Zewnętrzny krąg. To jest dalsza część miasta, tak? To obszar miasta, w którym najpierw stykali się odwiedzający miasto. Wewnętrzny krąg zabudowany był bogato zdobionymi domami i rynkami, które miały zaszczepić zazdrość nawet w najbardziej odpornych sercach. I magiczne mikstury. To coś, co piliśmy na początku. Wrzuca z ciebie falę wstrząsów, które sprowadzają wszystkich wrogów do parteru. Ekstrakt z kowytu. Taki czarny. Przyciąga do siebie wszystkich dookoła, może przynieść znaczne korzyści. Dlaczego niby? I nalewka z burzy. Wyślę dookoła fale e, przewracające wszystkich w pobliżu. To nie jest to samo, co ten aglomat? Okej, bardzo podobne, bardzo podobne. Okej, to dzięki. To było City of Brass, czyli miasto mosiądzu. Widzimy się w następnym odcinku, w którym zagramy sobie tutaj tą koleżanką, podróżniczką. Trzymajcie się, cześć, na razie.